Cześć, bardzo Was serdecznie witamy.
Cześć.
Bardzo się cieszymy, że dołączyliście do naszej wspólnej modlitwy i że tutaj razem możemy się spotykać i się modlić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy: gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych. Papież Franciszek mówi, że imieniem Boga jest miłość miłosierna. Maryjo, pomóż nam naśladować Bożą dobroć. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy przez zwiastowanie anielskie wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Jeszcze za naszych bliskich zmarłych. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy bardzo Wam za tą naszą wspólną modlitwę. Dziękujemy za polubienia, komentarze. Bardzo nam miło, jak komentujecie, bo wtedy wiemy, że razem się wspólnie modlimy. Przekazujcie przyjaciołom informacje o tych transmisjach. Jak chcecie dostawać powiadomienia, to zasubskrybujcie. A już widzimy się jutro o 12:00 na żywo. Dzięki, cześć!
Pa.